Ech, zawsze trzeba tak na nią czekać. Kiedy ona przyniesie to piwo? Wróciłem, skarbie. Gówno mnie to obchodzi, dawaj piwo. Pracy dobrej nie znajdziesz. Zamknij się. Masz te twoje piwo. Tyle tych butelek. Eee, Baśka. Co ty tam znów pragniesz? Eee, wlejesz mi piwo? Co ty, sam se wlej. Ja zapierdzielam do sklepu po piwo i jeszcze mam ci wlewać pod nosek? Zamknij się. A to pis... Siemaneczko, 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 moja ręka znika! Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i jest to odcinek z Symulator Alkoholik, Alcoholic Simulator dwa tysiące piętnaście. Gra, słyszałam, bardzo fajna, znaczy no, no taka w sumie do przeżycia i słyszałem, znaczy oglądałem filmik Dysowskiego. Kto, pewnie kto, może ktoś kto kojarzy i ogląd... Wow. I oglądałem odcinek Disowskiego, jak on to nagrywał, to pomyślałem sobie, a fajna gra, też może nagram, skoro mam kanał na YouTubie, to co, nie będę z niego korzystał. No, yy, gdy obczaiłem to te sterowanie, dopiero za drugim razem, ponieważ na początku chciałem zrobić filmik, ale nie wiedziałem za bardzo, jak się steruje i tak wyszło. Jeszcze lej! Widzieliście to? Własna żona, oj, nie chce nalać własnemu mężowi piwa w tym dialogu. Przecież to jest coś okrot, okrot, okrutnego. Bum, trzeba to puszkę wywalić. Niech żona se sprząta, jak taka mądra. Sprzątaj se! U! A skoro już jestem tak blisko, no ona se będzie tutaj posprząt- sprzątała stolik. A ja będę pił piwo. Będę chlał ile chcę. Albo mniej niż chcę. Nie lej się! Szybko! Ratujemy sytuację! Hmm. Co jest? A to... Nara! Wypadł z baru!
Trzeba uważać na szklankę i na piwa. Bo się skończą i żona zajmie się sprzątaniem, a ja będę znów musiał czekać długo na piwo. A więc tak nie ma, nie chce mi się. A więc taka wi- wiadomość y, do tych, do moich widzów, którzy to oglądają, że link do... Naprawdę, bardzo jestem zadowolony. What the fuck? Wziąłem dwa piwa w jedną rękę. Teraz jak ja mam do jasnej cholery to nalać? To się... Ej, nie napełniaj się już. Ajdź. Lej się. O, drugie się wylewa. Czekaj, nie wylewaj się! Teraz się wylewaj. Wylewaj się, wylewaj się. No czemu się nie leje? Te! To mi do palca przygnęło, ratunku! A, jak to możliwe? Co to? Puszczaj mnie! Jak to możliwe? Piwo mi palca. What the fuck? Ła, mamo! Piwo taty mi w rękę się... O! O, fajny mam kciuk. Uc, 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 ucu. Pup. No, czepiło się. Ej, jakie tu piwo użyć, jak tu prawie wszystkie wywaliłem. O, tutaj mam jakieś. Pup. Jakie tu mi piwo zostało? Oj. Chyba już ostatnia puszka. Nie, to nie ta. Powoli. Powoli. Złapałem! Cudem złapałem.
Nie. Odsuń, nie pchaj się na piwo. A gdzie ja leję, gdzie ja leję, gdzie ja leję? Ła. Ledwo zatrzymałem. E, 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 e. Żeż ty kurwa, kur... A, w licho ty, bla. Ta gra mocno wkurza. Dobra. Wyżej i lejemy. Co jest? Znów nie trafiłem? Miej, człowieku, cierpliwość! Żeby grać w tą grę, trzeba mieć cierpliwość Bożą normalnie. Dobra, teraz podczas gry powiem wam informacje takie pewne. Tylko się wywal! Już mu coś nie pasuje. Eee, link do tej gry podam w opisie. I wyleję to piwo! Yy, to nie to. A więc, dokończę. Link do tej gry podam w opisie. Ehm, I jeszcze dodam tam do linku gry, znaczy dodam do linku tam jeszcze takie informacje, jak sterować mniej więcej, bo tam niektórzy się nie mogą połapać z instrukcją. No właśnie. No i ledwo trzymam piwo. Kurwa mać. Okej. Podam co, jak się steruje, jak się łapie, jak się to wszystko do cholewy robi. Wypier mi stąd. Powiedziałem, wypier mi stąd. Tobie powiedziałem, wypier mi stąd. Tobie też i wam też powiem, chętnie podziękuję. Nie no, naprawdę ja już mam dość. Dobra, próba numer czterdzieści pięć. No kurde, piwo mi wyleciało z rąk! Wystrzeliło, jak to możliwe?